Gratulacje mojemu zespołu na wygrany mecz, na profesjonalne podejście do meczu. Dzieliliśmy się minutę, graliśmy solidnie w obronie, także też daliśmy swoje punkty, które jest nasz average. Jesteśmy zadowoleni z wygranym meczu i w tym roku też nie przegraliśmy w naszym domu. Dziękuję bardzo kibicom na prezent, na fajne czekoladki, który nie będziemy zjadł, ale będziemy trzymał za memory. Dobrze, że nie jestem pan z radia, że to by od razu on zjadł, to wiem. Także dziękuję wszystkim i za doping, i kibicom. Także mamy jeszcze jeden mecz, który będziemy wykorzystać też za dzielić się minutę i też ćwiczyć nasze zagrywki. I wiemy, że za praktycznie za 7 dni zaczyna się playoff. Też gratulacje Ostrowu na walkę i życzę swojemu kolegi Sretenowiczu wszystkiego najlepszego i dobrego z njegovim zespołem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Adam?
Podchodząc do tego spotkania, chcieliśmy zagrać oczywiście na 120%, podtrzymać tą passę zwycięstw w naszej hali. No i tak jak trener powiedział, widać, że wszyscy praktycznie zawodnicy grają i próbują dać z siebie wszystko. Te minuty są dzielone, także każdy z nas próbuje jeszcze tą formę swoją gdzieś tam poszukać i zagrać jak najlepiej. A ta intensywność tych meczy i ta ilość tych meczy w ostatnim tygodniu, czy tam w ostatnich tygodniach przyda nam się oczywiście na play-offy, bo teraz gramy co 2 dni, w play-offach będzie podobnie, także myślę, że ta intensywność i ilość tych meczy pomoże nam w dobrej walce i <clears throat> w dobrej walce na play-offach.
Dobry wieczór, witam wszystkich. Jako pierwsze gratulacje Stelmetowi na wygranym meczu. Po prostu pokazali kwalitetę, którą mają dużo lepszą od nas. My z problemami bez jednego powiedzmy najważniejszego zawodnika, Christa Nikolowa, graliśmy, ale myślę, że Pokazaliśmy przez część tego meczu, że jesteśmy zespołem, który potrafi postawić się tak dobrym zespołem, jak jest Stelmet. Mieliśmy kilka udanych, dobrych akcji, powiedzmy. A reszta to jest wszystko widać było już po pierwszej połowie, pierwsze dwie kwarty, jeżeli chodzi o statystykę, dużo, dużo więcej zbiórek gospodarza i tu właśnie robili tą przewagę punktową, która już po drugiej kwarcie była bardzo wysoka. Szybkim atakiem, może powiedzmy ostatnie na tej części taktyki nie zagraliśmy do końca dobrze. Właśnie zatrzymać szybki, szybki atak Stelmetowi. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Marcin?
Dobry wieczór. Ja przede wszystkim no, tak samo jak trener pogratuluję drużynie Stelmetu za zwycięstwo. No na pewno te szybkie ataki, które tutaj trener też wspomniał, dały nam się we znaki. Po naszych niecelnych rzutach zbierali, drużyna przeciwna zbierała wszystko i goniła do szybkiego. A co dalej? No, drużyna Stelmetu jest drużyną w tej chwili jedną nie do pokonania. Myślę, że każdy, kto by tu tutaj już nie przyjechał, zresztą nie po to śrubują rekord, żadna drużyna nie ma szans i no co, no, ja gratuluję jeszcze raz drużynie przeciwnej, panu Jackowi no i co? Będę oglądał ich dalej.